Klimat jest jednym z najważniejszych czynników lokalizacji w rolnictwie. Warunki klimatyczne decydują nie tylko o tym, czy roślina rośnie, ale także jak rośnie. Plony, bezpieczeństwo i jakość upraw są zatem ściśle związane z klimatem. Istnieją różne działania mające na celu dostosowanie produkcji roślinnej do klimatu w rolnictwie. Praktyczne rozwiązania to m.in. skoordynowana strategia lokalizacji i dobór odmian o odpowiednich cechach. Ekstremalne warunki pogodowe z obfitymi opadami deszczu lub długimi okresami suszy można złagodzić poprzez odpowiedni płodozmian i uprawę gleby. Doskonale zdaje sobie z tego sprawę Bartłomiej Piskorski, rolnik z województwa kujawsko-pomorskiego, który prowadzi gospodarstwo ekologiczne specjalizujące się w produkcji roślinnej.
Rolnictwo ekologiczne to dbałość o stan gleby, o tą żyzność gleby.
Tak, żyzność i urodzajność, ponieważ gleba może być żyzna, ale nie będzie wydawać wysokich plonów. Ważna jest tutaj urodzajność tej gleby. Chodzi o to, żeby było w niej życie glebowe i żeby gleba była zdolna do wydawania wysokich plonów.
Czujesz, że masz taką swoją zieloną misję do wypełnienia w swoim życiu jako rolnik?
W pewnym sensie tak. Na pewno rolnictwo ekologiczne to pewien styl życia.
Rolników, którzy podejmują się działań adaptacyjnych do zmian klimatu w gospodarstwach, przybywa. Weronika Jarmoszewicz, mimo młodego wieku, zaskakuje dojrzałością i wiedzą, w tym poważną zieloną misją, którą sobie wyznaczyła, by jej działanie było przyjazne dla planety, a ziemia rolna tętniła życiem. Przejęła rodzinne gospodarstwo, przekształciła produkcję na ekologiczną i wciąż wprowadza kolejne innowacyjne rozwiązania w uprawie.
Jesteśmy na plantacji malin, która jest wyjątkowa, bo pod stopami mamy koniczynę.
Tak. W naszym gospodarstwie podjęłam decyzję, aby nie prowadzić międzyrzędzi gołych, nieodkrytych, tylko posiać koniczynę, aby jak najmniej ingerować w ziemię, żeby ziemia żyła swoim życiem. Ponadto koniczyna, jako jedna z roślin motylkowych, ma zdolność gromadzenia azotu atmosferycznego, co dodatkowo jest korzystne dla krzewów.
Zdarzenia ekstremalne związane ze zmianami klimatu odgrywają szczególnie negatywną rolę w tych sektorach gospodarczych, które zależą bezpośrednio od warunków klimatycznych. Przeprowadzone badania wykazały, że podjęcie działań adaptacyjnych redukujących straty materialne staje się pilną potrzebą, szczególnie w przypadku sektora rolnego. Celem adaptacji w rolnictwie jest zapewnienie, że produkcja rolna będzie mogła być prowadzona w zmienionych warunkach klimatycznych, będzie odporna na większość zjawisk ekstremalnych oraz wystarczająca, aby wyżywić wzrastającą liczbę mieszkańców Ziemi bez znacznej podwyżki cen.
Mówimy o zmianie klimatu, ale pamiętajmy, że zmiana klimatu to także oszczędności w każdym etapie produkcji żywności. Bo z jednej strony możemy mówić o oszczędności nawozów albo optymalnym wykorzystaniu nawozów, ale w każdej części procesu produkcyjnego zdarzają się odpady. Warto, żeby te odpady nie marnowały się, a były wykorzystywane do różnych innych procesów. Warto pamiętać, że odpady rolnicze można gazyfikować. Kompost gazyfikacji można wykorzystywać jako bardzo skuteczny nawóz, a z drugiej strony gaz sam wykorzystywać jako źródło energii, szczególnie w okresach zimowych, czy też do produkcji prądu. Tu rzeczywiście na każdym etapie produkcji jest możliwość zaoszczędzenia w taki sposób, że będzie to nie tylko uzasadnione ekonomicznie, ale także uzasadnione klimatycznie. Zużycie wody to także klucz do naszego bezpieczeństwa. Wody w opadach mamy mniej więcej tyle samo, paruje nam coraz więcej. Innymi słowy, zasoby wodne, którymi dysponujemy, one długofalowo będą się kurczyć. Tutaj każda oszczędność wody, czy to w produkcji żywności, czy też już podczas przetwarzania, w zasadzie będzie miała zbawienny skutek, bo będzie pewnego rodzaju wzmocnieniem naszego przygotowania do zmiany klimatu.
Działania adaptacyjne w sektorze rolnym ukierunkowane są na zwiększanie retencji wody w sposób nieingerujący nadmiernie w środowisko, odtwarzanie zalesień śródpolnych, utrzymywanie wody w rowach melioracyjnych, wprowadzenie wodooszczędnych technologii produkcji rolnej i upraw o zmniejszonym zapotrzebowaniu na wodę, dostosowanie gatunków roślin do nowych warunków klimatycznych czy wprowadzenie zabezpieczeń przed wysokimi temperaturami dla zwierząt hodowlanych. Ważnym elementem adaptacji jest edukacja rolników oraz doradców w zakresie przeciwdziałania zmianom klimatu, szczególnie upowszechnienie dostępnych metod adaptacji. Działania tego typu nie tylko ograniczą skutki zjawisk ekstremalnych, ale również poprawiają warunki prowadzenia działalności rolniczej.